Wy, mordy moje, Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Rebound. Słuchajcie, w ostatnim odcinku żeśmy sobie byli w szkole, czyli tutaj, w tym budynku. I tak patrzę sobie, czy my coś jeszcze tutaj mamy. Byliśmy też w przedszkolu, robiliśmy tutaj też to. Byliśmy na straży pożarnej. Może dzisiaj wiecie co, pójdziemy sobie w to miejsce i zobaczymy, czego będą od nas tutaj chcieli. To jest dobry pomysł, idziemy tam. Chociaż czekaj. Albo tu sobie pójdziemy. Pójdziemy sobie do baru sushi, bo to, o ile dobrze pamiętam, był bar sushi. Pójdziemy sobie i będziemy... Będziemy rozdawali sushi. <laughs> To będzie dobre. Albo ewentualnie zrobimy sobie dwie prace. Jedną i drugą. Dobra. Wychodzimy, przechodzimy na drogę ekspresową i ciśniemy teraz szybciutko do baru sushi. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak jak pamiętam po tym, po trailerze to tak wyglądało. Nie wiem, może tam obok to było ten w sumie. Co to mogło być obok? Obok mogło być e, kręgielnia, może będę robił zakręgel albo coś. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczymy, zobaczymy w każdym bądź razie. To było gdzieś tutaj w sumie niedaleko. Przejdę sobie tutaj za, za hotelem. To nie tu. Czekaj, tu gdzieś był hotel. Jestem na Smith Street. Dobra, to się tutaj szło. Dobrze cisnę, cisnę tutaj. Nie, nie dobrze cisnę. Jeszcze raz. Tu muszę, o, w prawo, tutaj, o, no, jestem, dobra. Zaraz będzie. Pomóż mi! Jest robota dla mnie? Halo? Dzień dobry, szukam roboty. Mi się wydaje, że mogę jakoś tam się dostać. O, jest, patrz, jest możliwość. Masz coś tutaj? Nie masz nic. Mister Wong, I have a job for you. Would you like to help me? Yes. There is an important meeting I have to attend. Okej, przeczytałem to. Hence I need to serve my customers while I'm away. Czyli muszę pomóc moim klientom, kiedy mnie nie ma. Zdobądź pięćdziesiąt dolarów przynajmniej jak zdobędę, albo mój boss będzie wściekły. Nie ma na czasu na wyjaśnienia, musisz wszystko wyrobić sobie sam. Zostawiam mnie, muszę robić sam sushi. Halo, robię sushi. Aha, muszę używać... Muszę opuszczać te, te, te. Gunkan maki. Dobra, czyli muszę tak. Ryż.
Dobra, czyli tak, tutaj co ma być? Ryż, roe, nori. Dobra. I teraz tak, co ty tutaj chcesz? Nie mogę nic, czekaj. Czy może na to? Będę musiał powtórzyć to, bo ja nie mam pojęcia. Domów nie towaru! Aha, tutaj mam ten. Aha, że tutaj się... Ty, ja nie mam pojęcia. Czekaj. Tak, tak. Zroluj mnie to. Co mi wyszło? Kupa. Aha, to w ten sposób. Dobra, niech mi to przeleci w takim razie. Jak to nie mam pieniędzy? Ja mam pieniądze na wszystko. Czekaj. Dobra, ale nie ogarnąłem za pierwszym razem. Czekaj, tutaj mam jakieś wyjaśnienie? Nie mam. Tutaj też nic nie mam, nie? Nie mogę tam nic, dobra. Spróbujmy. E, sabamaki. Co jest sabamaki? Nori. Ryż. A drugiego nori nie mam. Może muszę to jakoś rozdzielić, żeby było dwa samo, na przykład. Czy może tutaj muszę wrzucić? Nie wiem, dlaczego mi nie zalicza, że mam, nie mam pieniędzy, skoro mam pieniądze. Nori, rice, nori. A zdrowie będzie ikuramaki, tak? I teraz mogę sobie zrobić ikuramaki. Leci jakieś gówno. Czy ktoś to zje?
Żryj! Aha, prawdopodobnie z zarobionych pieniędzy będę mógł. Dobra, muszę poczekać, aż ten cały czas tutaj minie. I wtedy bym spróbował jeszcze raz ewentualnie. Ryż, rower, ryż. To jest onigiri. To ja wtedy będę już robił dobrze. Bo ja teraz nic nie zrobię, bo ja nie mam, także tutaj zrobię rollo. Bo jak źle zroluję, to wtedy mi wychodzi kupa. Okej, rozumiem. Wypieprzę stąd klienci. Lol, ja mogę się z nimi jeszcze wymieniać. To jest ciekawe. Dobra, zaraz mi minie czas. Spokojnie, teraz to już ogarnąłem. Spróbuję jeszcze raz. Na pewno jest możliwość poprawienia sobie. Halo, chodzę wam po stole. O. No mijaj czasie, mijaj. A to już nie będzie wtedy takie trudne, bo jak ja sobie ogarnę co i jak. Teraz sobie ogarnąłem. Są cztery rodzaje. Jest ryż, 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 roe, ryż, ryż, nori, roe, nori, ryż, nori i nori, roe, nori. Także wcale nie są takie ciężkie, a receptury mam za sobą. A ja nie wiedziałem właśnie, o co chodzi. Stock order. O, quest failed, ale mogę jeszcze raz spróbować. I teraz, i teraz ja będę potrafił to zrobić. Zobaczymy, czy dam radę w ogóle, nie? Bo to mi się wydaje, że, że będzie dobrze. Dobra. Spoko, ogarnę to. Tak, wszystko sam odkryjesz. Odkryłem to dopiero, jak będę robił drugiego tego. Dobra, zapraszam klientów. I kuramaki. I kuramaki to był e, ryż. W kolejności ryż, nori, roe. Ryż, nori, roe. Zawijamy, podajemy. Leci, pięknie. No i teraz ogarnąłem. Da, next please. I dasz mi pieniądze. Sabamaki, proszę bardzo. Nori, ryż, nori. E, nori, ryż. Shit. Nie mogę tego ściągnąć. Wyjdzie kupa. Wyszła kupa, dobra. Jeszcze raz. Nori, ryż, nori.
Poproszę od pana pieniądze. Dostałem chyba pieniądze, dobra, dostałem pięć. E, Gunkan Maki, dobra, ja muszę za zamówić sobie nori. Dobra, jest pięć nori. Dostałem pięć nori. Teraz tak, co pani chce? Gunkan Maki. Gunkan Maki to jest nori roe nori. E, nori, roe, nori. Proszę bardzo, już jedzie. Kolejne, proszę bardzo. Next, please. Onigiri Maki. To jest ry rise, roe, rice. Dobra. Rice, roe, rice. Proszę bardzo, lecimy dalej. Next, please. E, domawiamy sobie. Domawiamy sobie na pewno e, ryżu. E, to biorę ryż. E, onigiri maki, proszę bardzo, już robimy. To był ryż, e, roe, ryż. Ryż, roe, ryż. E, leci. E, Ikura maki to było ryż, nori, roe. E, ryż, nori, roe. Ryż, nori, roe. Już pędzi, pędzi, dobrze. Zamawiamy sobie dodatkowo tutaj e, roe. Dobrze, przyleciało mi już, elegancko. Zapraszam kolejnego klienta. A to jest ciężkie, żeby tak zamówić, żeby to zrobić wszystko. Nie dam rady pięćdziesięciu zrobić. Zapraszam klientów. Halo, witam. Onigiri maki to było ryż, roe, ryż. Ryż, roe i ryż. Proszę bardzo, next please, zamawiamy ryżu. Dziękuję za ryż. I kuramaki to było ris, roe, nore. Ris, nori, roe. Proszę bardzo, już pędzi. I kolejny będzie chciał ikuramaki. Dobrze, ryż, nori, roe. Robimy kolejne. I domawiamy sobie oczywiście jeszcze tylko nori. Dziękuję. Gunkan maki, gunkan maki, nori, roe, nori. Nori, roe, nori. E, pędzimy kolejne zamówienie. Gunkan maki dwa razy będzie. Nori, roe, nori. E, czekamy z kolejnym zamówieniem. Dobrze, już tutaj. Proszę bardzo, zamawiamy sobie teraz roe. Przyszło mi kolejne, zapraszam. O, chodź. Chcę zamówić co jeszcze nori? E, Sabamaki, sabamaki to było nori, ryż, nori. Czyli będę musiał domówić więcej nori. Poproszę nori. E, nori, ryż, nori. Uuu, ciu, ciu, ciu. Jeszcze gunkan maki będę musiał zrobić. To było nori, e, ryż, nori, roe, nori. Nori, roe, nori. Dobra, leci. I zaraz lecimy z sabamaki, to było nori, ryż, nori. I domawiam sobie jeszcze więcej, tylko tego nori. Nori bardzo mocno mi schodzi. Dobra, jest, zamówione. Leci dwa razy sabanaki, sabamaki. Leci kolejne. I kuramaki muszę domówić ryżu. Ho, cio.
I teraz lecimy z Ikuramaki. Ikuramaki to było ryż, nori, roe. Ryż, nori, roe. Proszę bardzo, lecimy. O, tamten niestety nie przyjmie. Ale już leci kolejne Ikuramaki. Gunkan maki to było nori, roe, nori. I lecimy kolejne. Zamawiam sobie szybciutko. Nori. Dziękuję, tu jeszcze ryż został, dobra. Nori, roe, nori. Dziękujemy. Zapraszam ponownie. Nori, ryż i nori. Lecimy z kolejnym zamówieniem. I będzie znowu nori, będzie potrzebne. Zapraszam po nori. Dawaj nori. Dziękuję. Będzie potrzebne nori, ryż, nori. Tego klienta sobie darujemy, bo tamten już od razu odpadnie. Tak myślałem. Onigiri maki to będzie ryż. Roe, ryż. Ryż, roe, ryż. Dobra. Cholera jasna, straciłem klienta. Domawiam ryżu. Dziękuję. Onigiri maki, trzeba poczekać, bo będzie zaraz tutaj zamówię, jeszcze domówię tylko roe, proszę poczekać chwilę. Domawiam roe. Kurde, quest failed. Ale dobra, już znam mniej więcej na pamięć, ja to przejdę, ja to przejdę, spokojnie. Niech mi tylko dadzą szansę to zrobić. To jest cholernie ciężkie, powiem wam. Jak mam zrobić pięćdziesiąt? To jest właśnie dziadowskie, że oni tak, że ja przepuszczam dużo składników. Dobra, daj mi chwilę, ja to zaraz ogarnę. Łocio! Jestem mistrzem! Ja już umiem wszystko, prawie, prawie wszystkie przepisy już pamiętam na, na, na pamięć. Także jest git. Zapraszam klientów! Kocioco! O, dostałem więcej tego. Ikuramaki to było ryż nori roe. Ryż nori roe. Zawijamy farfocla. Zamienię sobie w tej, tej. Sabamaki to było ryż nori ryż. Nori ryż nori. Nori ryż nori łocio! Kurde, będę musiał zrobić takie drugie. Leci! Zawijamy! Poproszę o więcej nori! A nie mam jeszcze pieniędzy. Onigiri maki to był ryż, roe, ryż. Ryż, roe, ryż. Dobra, zawijamy! Poproszę klienty, pieniądze, drodzy, drogie klienty. Bo rzeczy nie płacicie. Dziękuję, ciaca. Nori. E, poproszę jeszcze tylko. Dobra, mam. Poproszę, mogę zamówić coś kolejnego, bo chcę ryż zamówić. Chcę zamówić ryż. Dziękuję. What witam. Poproszę więcej klientów. Onigiri maki. Ryż, roe, ryż. Proszę bardzo, lecimy. Kolejne, what to? Ryż, ryż. Dobrze, dobrze zrobiłem. Leci już kolejny talerzyk.
Ohayo gozaimasu! Proszę tutaj wpierdzielać. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zapraszam kolejnych klientów. Ja domówię sobie jeszcze trochę ryżu, żeby mi nie brakowało. Ryż poproszę. Arigato gozaimasu. Ej, kuramaki to jest ryż nori roe. Ryż nori roe, proszę bardzo. O, to itadakimasu. Tutaj ja chcę zamówić jeszcze roe. Dobra, zamawiamy roe, dziękuję. Sabamaki to było... Sabamaki to było nori, roe nori. Nie, sa... Dobrze, nori ryż nori. O, w ten sposób, dziękuję. I tadakimasu. Kolejne będzie onigiri maki, czyli będzie ryż, roe i ryż. I zamawiamy kolejne. Tutaj nori. Dziękuję. I tadakimasu. I tutaj onigiri maki jeszcze będzie leciało, tak? Ale leci już, nie, dobra, już leci. I to będzie, to będzie teraz. O, ale będzie dwa razy aż. Dobra, lecimy. I tadakimasu, zamawiamy ryż. Cholera. Jednego stracę klienta. Dobra, Gunkan maki, Gunkan maki to było nori roe nori. Dobra. Domawiam sobie ryżu. Dziękuję. O Jezus Maria, za dużo ryżu. E, Sabamaki to będzie nori, ryż, nori. Rori, r, to będzie w tej kolejności. To muszę sobie domówić teraz tylko nori. Proszę panią, pani zamówienie przepadło. Pani nie wzięła. Pani zbugowała mi. Poproszę więcej nori. Dobra. Gunkan maki to będzie nori, roe, nori. Nori, roe, nori. Proszę bardzo. I domawiamy sobie więcej e, e, roe. O, i to taki masu. Dobra, lecimy, lecimy. Czemu tu mi się zbugowało? Sabamaki to będzie... Sabamaki to jest... E, Nor, nori, ryż, nori. Nori, ryż, nori. To jest sabamaki. Proszę bardzo, zawijamy, zawijamy. I kuramaki to jest po kolei. Czekamy, aż będzie możliwość. O, tak to o to chodzi. A ta sobie dalej siedzi, niech sobie siedzi. Będzie już czterdzieści pięć i teraz już nie muszę nic zamawiać. Teraz potrzebuję tylko jeszcze jednego klienta. Dobra, żrą. Proszę bardzo, itadakimasu yo. Leci kolejny ikuramaki. Zapraszam, zapraszam. Onigiri maki. Onigiri to był e, ryż, roe i ryż. I proszę bardzo, itadakimasu. Leci kolejne. W ogóle świetny jest ten sposób zawijania tych, tych, nie? Zadowoleni, zadowoleni. I kuramaki. A proszę bardzo, itadakimasu. Leci kolejne. To trzeba kilka razy sobie spróbować, żeby, żeby to przejść. Już mam pięćdziesiąt, jest super.
Będę miał teraz przynajmniej sześćdziesiąt. Czyli już questa wykonałem, teraz tylko zbieram chyba profit tak naprawdę. Sabamaki, ryż, tu, tu, o proszę bardzo. I to taki masu. Kolejne, a to muszę domówić, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Yy, nori. O, dobra. O, nie musiałem domawiać. Dostałem trzy dolary, naprawdę. Mogę zrobić tego questa jeszcze raz, żeby dostać kolejne ekstra pieniądze, tak? Co, jako, jako kuźwa, jako strażak lepiej mi szło już, a już w ogóle trzy... To ja się tyle użerałem, żeby trzy dolary zarobić, naprawdę. Ale jestem bogaty w cholerę. Jezu. Wy mordy moje, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ponieważ jest dzisiaj specjalna promocja. Jeżeli zostawicie łapkę w górę, przyjdę do was i zaroluję wam sushi. Także to było tyle, ja się z wami żegnam do następnego i trzymajcie się. Yo!